I witam wszystkich w kolejnym odcinku zagrajmy w Dishonored The Brigmore Witches. I więc tak, ponieważ bo skończyliśmy ostatnio gdzieś tam, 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 miałem zrobić tak, że wziąć te wszystkie łupy z tamtych celi i, i, w, i w następnym odcinku, odcinku uciec od tej, czyli z tego miejsca, a więc jeszcze spisałem sobie cele, gdzie był lu-, gdzie byli ludzie jakichś tam gangów. Tak, i ja postanowię otworzyć te cele. Aha. O fuck. <laughs> O nie. Ej, nie mogę jej wziąć. O fuck this shit. Ludzie. Ratunku. Dobra, wczytuję grę jeszcze raz. I otworzę te cele. Otworzymy te cele, wypuścimy tych ludzi, oni tam się zdezorientują. I będzie, będzie bosko. Tutaj sobie leży, spokojnie, dobrze. Mamy pierwsza cela A czternaście, gdzie jest taki dziwny koleś, który on, na, który on cały czas klęczy, ale gdy zauważy, że jest ucie-, y, sposobność ucieczki, on zaraz ucieka, ale gdy znowu podejdziemy do niego, ty, posta-, trochę go popukamy, znaczy nie mieczem, tylko tak go popukamy, tak, o tak, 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 to zaraz wróci się do tej celi. zero osiem. E, dobra. Jeszcze parę celi, czyli dokładnie dwie. Nie licząc, nie licząc tej. Aha, dobra. I D zero trzy. Jeszcze zostało D jedenaście. Ciśniemy na dół. Ładnie, pięknie. E,
Oh, I'll find
aha, okej, okej, okej. Dobrze, to jest ta miejscowa.
you. Can't stay hidden forever. It can't be true.
O, fuck, fuck, ażem odwalił.
Where are all the soldiers, huh? Don't any of you know how to...
O, fuck.
All cells in Section D are under
This shit.
Give me what I want.
quarantine until further notice.
Nie mówcie, że on idzie...
Prisoners who are
On idzie do mnie?
from Section will be observed for signs of infection.
Jednak mnie zauważyli. Dobra. Wejdziemy sobie to jakoś górą.
Someone's supposed to be on duty over here.
Tu się ładnie przejdzie. Tak.
I'll find you, you hagfish.
Aha, spoko. Poprzedni odcinek miałem taki bardzo fajny, bo oni, oni tutaj patrzyli na mnie. Po prostu oni na mnie patrzyli, ale...
You won't stay hidden for long.
Ale mnie nie widzieli. Okej, dobra. Nasze spojrzenie pustki, które jest mega ekstra cool, wyczepiaste. Przyda nam się. I w ten sposób właśnie sobie wychodzimy ładnie z tych kanałów, z tych nie kanałów, Boże. Z tego więzienia. Ogólnie ta misja mi się wydaje, że jest taka przyjemna. Podoba mi się bardzo. Mm. To nic nie ma, nie powinno być.
She's beaten but not dead. See that her wounds get attention. It will be done. All quiet, sir. Ready to go.
Ruszajmy.
Let's go.
Mamy wszystkie runy, mamy to, to. Yy, uruchamiamy coś tam, znaleźć martwe ciała. Działania specjalne. Dowiedzenie się o, o przesłuchaniu wiedźmy z Brigmore. Aha, okej. Niski. Yy. Dobra, ciśniemy dalej. Czarnorynkowy handlarz otworzył coś tam. Śnięte w Egorze. Po uwolnieniu Lizzy masz kapitana, który popłynie z tobą w górę rzeki. Niestety zastępca Lizzy, Edgar Wakefield, kieruje teraz gangiem i nie odda statku bez walki. Rozpraw się z, Wake, z Wakefieldem i pomóż Lizzy odzyskać działający statek.
Dunwall is changing fast. Six months ago, Draper's Ward was where Dunwall's rich and well-born strolled and shopped and tried to be seen. The plague burned through it in days. Today it's a battleground where two street gangs fight over the spoils. The Hatters and Lizzie's gang, the Dead Eels. Lizzie Stride was the boss until Edgar Wakefield betrayed her and took her place. And the riverboat. It's the kind of thing that happens every day in Dunwall. I don't judge him. I've done worse myself. But I need that boat. Edgar Wakefield and I have business.
Mhm. Mamy dostępne nowe ulepszenie, to jest pył konfuzji, który... Co on robi? Mamy ten pył, mamy ulepszenia.
E, zmienia skład pyłu duszącego w ten sposób, że wywołuje on utratę pamięci krótkoterminowej. Potraktowanie pyłem wrócą do, do robienia tego, co robili na, zanim zostali zaalarm-, zaalarmowani. To walić, to mi nie jest na razie potrzebne. Mi jest potrzebne e, tak. To i zasięg minikuszy. E, wybuchających nie, bo nie będę, ja nie będę tego zabijał. Mamy korzyści. Były pracownik Rotwilda. E, zatopiona skrzynia. Nie, ja sobie wezmę to. I why not, czemu nie to? Dobra. E, zakupy. Strzałek mam jedną sobie strzałkę kupię, będę miał dziesięć. Oraz rozpocznij misję.
The textile mill used to run off a water wheel before the canal went dry. It started up again recently, and whatever the Hatters did to get it working has enraged the Dead Eels. They're fighting in the streets.
Mhm. No okej, dobrze. Święte węgorze i kapelusznicy prowadzą wojnę gangów na całego. No spoko. Mm. Sześć run przy-, potrzebuję. Sobie przywołam mistrza skrytobójców. Hehehe, a co? Dobra. Mm, mam to, dobra, dobra, dobra. I ukryta runa.
Warning. We got here first.
Bring out the geezer!
We've been here eight years. We ain't leaving.
When's your old man coming out to fight?
We've been making something for you, little eels.
What's the matter? Too much knitting to do?
Crawl back to the river. You ain't a real gang. You're just a bunch of mudlarks.
Come on and fight! Or are you too busy making dresses?
Aha.
Somebody get over here. You fight for shit.
Dobra. Pozbieram sobie łupy w międzyczasie. Dobra, tutaj mamy jakieś...
You're no scrapper.
Aha, okej.
I'll stick you.
Dobra.
Somebody give me a hand.
Dobra, niech się tutaj leją.
This is gonna hurt.
Oho, ho, ho, ja sobie ucieknę tutaj. Tak fajnie, sprośnie.
Quiet in the city. Almost like it used to be.
I grown one.
Mhm.
Let me just a few.
Caught out when the dead eels
Ktoś mnie tu goni? Tak, mam amulet jeden jakiś. Nie, chwila. Gdzie tu są bety? Nic nie widzę, nie mogę się ogarnąć. Ukryta runa jest tutaj. Tu gdzieś mam amuleta. I na razie powiem wam, że jest spokój. Coś mamy, jakiś nowy wpis w dzienniku. Były kupiec z lepszych, e, z lepszych dla Drippers World czasów Jeremy. Obecny dla bezpieczeństwa handluje na czarnym rynku i sprzedaje trudne do znalezienia w swoim bezpiecznym mieszkaniu na samym... Dobrze, więc mamy jakiś tam fajnych tkalnia. O, tu można się fajnie ukryć. Hehehehe. Dobra. Tu jest strzałki jakieś, tutaj widzę
Gotta keep my eyes open.
kolesia. Dobra, aż sobie go tutaj ładnie udusimy. Dobra, chodź tutaj. Ale też tutaj. Przy tych ciałach. Mamy tutaj... Oh, fuck this shit. Powiem, że nieprzyjemnie. <laughs> Okej, tu mam jakieś strzałeczki, ale mam te bełty. Takie zwykłe bełty to ja mam. Ale tutaj coś się nie weźmie tego, dobra. E, tutaj mamy fajne lokacje, powiem wam, że z tego. E, o fuck. Zapomniałem, że tutaj są takie rzeczy jak takie kolczaste murki. Gińcie, szczury. Co tam ci się poszli lać? Aha. Okej, dobra, idziemy po tą ukrytą runę. Ona jest tutaj, tak jakby. Hmm, fajnie się tu skacze. O ty. Chodźmy po tą runę. Będzie to jakieś wejście? Czy nie będzie? Prawdopodobnie, że nie. Ha. Tu widzicie dwóch kolesi.
Są jakieś szczurki, te sprawy. Zrobimy teleportation, scalification. A te szczury nie idą do mnie. Ostrzeżenie od anonimowego przyjaciela. Zgodnie z instrukcją otrzymaną od twoich wielorybników, wyciągnąłem to okropieństwo z głębi kanałów burzowych i umieściłem w uzgodnionym miejscu. Mhm. Czyli może chodzić o corvo. Tak, pereły te sprawy. Moce, co możemy sobie zrobić? Przyciąganie. Przyciąganie jest mi potrzebne. Haha. To sobie wezmę, why not? No, to mi się przyda. A nie wiem, czy sobie zwiększę żywotność. Wezmę sobie może przywołanie. Tak, będę zbierać na przywołanie, bo mi, mi się bardziej przyda. Tutaj widzę jakieś rzeczy fajne. Oho, ho, ho. Co to jest? Rzadki kwiat e, wolego sitowej sceny z uwagi na swe medyczne i alchemiczne właściwości. O fuck. Mm. Tu są monety. Wszystko to, co chciałem, mam. Dobra, te się nawalają.
I admit, I'm stymied. I thought dragging it up out of the mud was a hard part, but I have no idea how to open it.
Mm. Tu, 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 tu.
Hammers? Someone's about to get shanked.
O fuck, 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 fuck. Ha, ha, ha. Zróbmy sobie tak, że, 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 że.
Just a matter of time, buddy.
O, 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 o.
Where are you?
Teraz chodź tutaj. Dobra, ty się ładnie tutaj duś. Ha, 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 dobra. Mamy safe, potrzebny jest klucz. Który koleś ma klucz? Który ma klucz? Tu są klucze. Żaden nie ma kluczy? Seriously? No. To dużo gelda. Eee, tu nie jest żaden zamek, ani nic. No więc się tutaj trochę pobawimy, dobra.
Tutaj żadnego wejścia nie ma. Tutaj tak samo. Co to? Coś mnie tu obserwuje? Chyba nie. Tutaj widzę, coś jest do zdobycia. Fajna rzecz. No, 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 no nie w tą stronę, kurczę. Dobra. Serio. Dobra. Dobra. No tutaj wejdźmy sobie. O. Mamy sobie drut miedziany. <sighs> Teraz... Yy, no, jeszcze tego nie chciałem. Ten pylon łukowy przydałby mi się, przydałby mi się go ładnie zneutralizować. To prawdopodobnie zrobimy w taki albo in, inszy sposób. E,
Draper's Ward is the sweetest salvage lake.
przydałoby mi się takie coś jak...
You ask me?
Dobra, tego tu nie weźmiemy. Mhm. To jest trochę takich cennych rzeczy. Hmm. Dobra, chodź tutaj. Dobra, weźmy sobie teraz to. Teraz weźmy sobie, niech to się trochę... Dobra, niech to tutaj tu. Oh, fuck this shit! O, fuck, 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 fuck. Tego się nie da otworzyć.
Must have been.
O, fuck. To pewnie szczury, ta.
Is that?
Dobra.
Klucz do panelu kontrolnego. Aha. Nie, ja tego nie przerobię. Ho, ho, ho. Instrukcja obsługi płynu naukowego. Dobrze. Spróbujmy sobie, wejdźmy tutaj. Dobra, jest, udało się. Nie było tak źle. Myślałem, że będzie gorzej. Dobrze, no to sobie pędzimy teraz.
Password system. The Hatters are getting organized.
Ja ja mam gdzie mam wejść. Mhm, dobra, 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 dobra. Z racji tego, że mam dużo, teraz większą swobodę ruchu, mogę sobie pozdobywać różne amulety i inne fajne. Tu jest jedna runa, tu jest jeden spaczony amulet. Z tego, co ja tutaj widzę. Dobra. Hmm. Och, nie.
Keep an eye on us. We got company.
Mhm, no spoko, mamy widać, że towarzystwo. Ale ja no nie chcę. Hmm. Chcę się z nimi na razie bić. Chcę sobie to wziąć. Dobra, weźmiemy sobie to, wejdziemy sobie tutaj, to mi się troszeczkę odładuje. To wejdziemy sobie. To wejdziemy sobie teraz tutaj. A, i to by się przydało tutaj wejść. I mamy spaczony amulet. Jakaś duchowa sylwetka, tak? Drażniąca sylwetka. Korzyść wrogowie mają bardzo małe szanse trafienia cię atakami dystansowymi. Aha, no spoko, dobra, to nie jest mi jednak potrzebne jak na razie. Spaczony amulet, na razie jedyna. Aha, okej, dobra, tu jest jakiś koleś, widzę.
One's still sneaking around.
Okej. Tu jest runka. O fuck. Ho, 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 ho. Prawie bym się zabił. Eee, teleportation zróbmy. Tak, wiem, że musisz być czujna, musisz być bardzo czujna.
Is that...
Eee, bo inaczej ciebie tam zastrzelę. Jak na przykład takim czymś. Dobra, teraz sobie tutaj leż. A ja sobie tutaj ładnie, w łatwy bardzo sposób popatrzę, co jest, co jest w tych kanałach. Może coś fajnego. Trochę monet. Zawsze monety się przydadzą. To wszystko pozamykane. Tak, dobra. Tutaj tak samo. <sighs> Przydałoby mi się wejść tam na górę. Tylko w jakiś sposób.
Crawling all over everything.
Strzałka usypiająca.
How did it pass me by? All the others down with the sickness.
A mi się strzałki usypiające przydadzą. E,
All these rats crawling all over everything.
sobie tu zapiszę.
Mm-hmm.
Mm. Jednak z nim możemy gadać. Dobra, spoko, więc sobie go okradniemy. Dobra.
How did it pass me by? All the others down with the sickness.
Aha. To wszystko pozabierane. E, tu co mamy? W tym mamy tutaj jakieś rzeczy do pereli, dobra. A ja chcę na przykład F. Dobra, to, to, to sobie go później okradnę, teraz sobie z nim porozmawiamy.
Welcome to the Draper's Ward Salvage and Resale, or the Black Market if you'd prefer. It's Daud, right? Recognized your face from the posters. Not that I'd ever say anything to anyone, believe me. I'd be happy to have you for a customer.
What are you selling?
The best of Draper's Ward, all for sale.
No okej, dobra. Czyli to nasz standardowy. Chwila, chwila, chwila.
Say, would you consider doing a job for me? There's a man whose debt to me is well past due.
I'm not a bill collector.
I don't want the money. I want his head. I pay you well. And you can use the money to buy things from me.
No okej.
I'll do it.
Huh. Thank you. Skinflint is a chain smoker. He likes to light up in the old canal tunnel and play Nancy for coin. I'd start there. Make an example of him.
Got it. Now let me see what you've got.
Tell me what strikes your fancy.
Mhm. Dobra, kupujemy, zobaczymy, co to jest.
Someone's still prowling around.
Silne ręce, co to mi da? O, to mi się przyda, bo jest szybsze przeduszenie. Mhm, teraz mamy kogoś tam załatwić. No weź ty pójdź, to ja sobie cię okradnę.
All these rats crawling
E,
all over everything.
dobra, weźmy teraz sobie to.
Mm.
Spoko. Nagrywam już dwadzieścia sześć minut, a więc teraz zakończę ten odcinek, a więc komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie, fanpage na Facebooku, no i do zobaczenia. Trzymajcie się.
How did it pass me by?
Cześć.